Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii Back to School. I jak widzicie po tytule, dzisiaj mam dla Was haul zakupowy. Będą tutaj już bardziej takie ubrania do szkoły, bardziej na takie cieplejsze dni. Pojawi się parę rzeczy letnich, ponieważ zebrało mi się, dlatego stwierdziłam, że je również Wam pokażę. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk oraz koniecznie włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem. A ja już nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania. Postaram się tutaj zrobić do tego filmu Wam przebitki, także będą się one tutaj między ujęciami pojawiały, więc będziecie mogli zobaczyć, jak te wszystkie rzeczy na mnie leżą i wydaje mi się, że jeszcze dostaniecie je w sklepach, ponieważ kupiłam je dość niedawno, więc powinny jeszcze być. Dobra, więc zaczniemy sobie może od letnich rzeczy. Za chwilę przejdziemy do tych takich jesienno-zimowych w stylu właśnie back to school. Więc zacznę sobie od okularów przeciwsłonecznych. Niestety nie dostaniecie ich w żadnej sieciówce, ponieważ ja je kupiłam nad morzem, ale są bardzo śliczne. Są takie właśnie ze szklanym odbiciem, takim fioletowo-różowym. No i prezentują się moim zdaniem bardzo ładnie. Kosztowały jakieś 30-25 zł, także myślę, że spoko cena. No i prezentują się tak. Moim zdaniem bardzo fajnie. Ok, a więc teraz przejdę do trzech pary krótkich spodenek, więc jeszcze tak letnio. Wiecie, o co chodzi, no ale do szkoły też się w sumie chodzi, jak jest ciepło, krótkie spodenki, więc back to school. Także pierwszymi shortami są to spodenki, w których jeszcze nie chodziłam. Są to shorty z Cropa. Mam rozmiar 36 i mają one taki strasznie wysoki stan. Są mega dopasowane, więc u mnie to rzadkość, ponieważ ja wolę takie szersze spodnie w stylu mom fit. No ale tutaj mamy właśnie takie high waist, coś takiego. I były przecenione z 89 zł na 59,99. No i one są takie mega fajne, ponieważ mają takie matowe tutaj guziki i takie elementy, coś takiego. No więc bardzo, bardzo fajne. Ja te shorty pokazywałam Wam w jakiś dzień na Instastory, także jeśli mnie nie macie na Instagramie, to koniecznie wpadajcie, ponieważ tam wiecie na bieżąco o takich rzeczach. Pokazuję Wam tam coraz więcej, także tam Was koniecznie zapraszam. I kolejne shorty prezentują się tak. I tak wiem, że one są strasznie wielkie, ponieważ jest to rozmiar 38, ja noszę 36, ale po prostu nie było innego rozmiaru, a one kosztowały 70 zł? Chyba tak? Tak, chyba tak. Chociaż nie mam metki, no ale 70-80 zł. I są one ze Stradivariusa. No i powiem Wam, że są bardzo ładne, szczególnie z paskiem, mega fajne. No i jak widzicie, są takie dłuższe. Kolejnymi już ostatnimi shortami w tym odcinku są to shorty również ze Stradivariusa i są one trochę nieco ciemniejszego jeansu. Nie mają one niestety z tyłu kieszeni, mają tylko jakby taką imitację. Są one tutaj jakby tak lekko ściągnięte, wiecie o co chodzi, że takie pomarszczone są po prostu u góry. I mają dwa takie guziki. Mam rozmiar 36 i to, co je wyróżnia, to to wiązanie właśnie, bo można sobie je tak zawiązać tutaj na kokardkę i jest to bardzo fajne. No po prostu dodaje takiego uroku tym spodniom i po prostu jakby cały outfit lepiej od razu wygląda, bo no, ten pasek jest taki inny niż zwykle. Jak jesteśmy przy Stradivariusie, to pokażę Wam dwie kolejne rzeczy właśnie z tego sklepu i będą już to rzeczy takie typowo jesienno-zimowe, właśnie takie do szkoły. I pierwszą rzeczą jest to taki golf, jak widzicie, w takim zielonkawym kolorze, takim niecodziennym, ale jak oglądacie mnie dość dłużej, to wiecie, że ja po prostu potrafię kupić kolory takich, no po prostu potrafię kupić ubrania w takich niestandardowych kolorach. No i mamy tutaj taki golf i rozmiar to L. No jakoś tak po prostu stwierdziłam, że wezmę, bo po prostu ta cena za taki golf mnie powaliła. No i właśnie tutaj mamy taki golf i on jest taki mega długi. No ale ja będę go sobie tak podwijać. Ma mega fajny taki prążkowany materiał. Bardzo lubię właśnie takiego typu materiały. Uwaga, uwaga, cena tego golfu to 20 zł, był przeceniony z 70, więc powiem Wam szczerze, że 20 zł za taki golf to jest naprawdę super okazja. Ja go w sklepie wcześniej nie mierzyłam, w ogóle jeszcze go na sobie nie miałam, także tutaj na wstawkach, jak będziecie widzieli, to będę miała go ubrany pierwszy raz. No i drugi golf jest taki sam, tylko po prostu szary. Ten już mi się nieco bardziej podoba, ponieważ jest w kolorze szarym, a ja mam bardzo mało ubrań właśnie w tym kolorze. No i właśnie jest w takim mega ładnym szarym kolorze i również był za 20 zł i również mam go w rozmiarze L. Także będę miała sporo golfów na tegoroczną zimę, jesień. Teraz przechodzimy do Bershki i nie zwracajcie uwagi, że niektóre ubrania mogą być trochę pogniecione, ale po prostu część z nich jeszcze nie została wyprasowana. No a na potrzeby tego filmu po prostu je zabrałam i teraz Wam je pokazuję. Także teraz pokażę Wam body.
Tak się prezentują, są one z Bershki i jak widzicie, mają one tutaj takie bufiaste dość rękawy, ale właśnie to je tak wyróżnia i są w kolorze modnym w tym sezonie, czyli liliowym. Ja mam te body w rozmiarze S i są bardzo fajne, takie cieńsze, więc będą super. I mają tutaj taki półgolf, coś takiego. I powiem Wam, że początkowa cena to było chyba jakieś 60 zł, bez grosza. Później zostało przecenione na 20. No i właśnie za 20 zł je kupiłam. Później dowiedziałam się, że były one za 15 zł, a ostatnio jak byłam w galerii, to były za 9,99, także jeszcze możecie je dostać, także jeśli jesteście zainteresowani, to lećcie do sklepu. Ok, więc cofamy się na chwilę do Stradivariusa, ponieważ chciałabym Wam pokazać spodnie. Spodnie dość nietypowe, ponieważ nigdy w życiu nie widziałam takich spodni w sklepie, takiego fasonu. No i są to spodnie ze Stradivariusa. Na początku Wam powiem, że mam rozmiar 36 i prezentują się tak. Na górze są takie mega przylegające do ciała, więc super, serio super. Kieszenie mają dość nisko niż standardowe spodnie, ale ja lubię takie udziwnienia w spodniach, ubraniach i w ogóle, więc tak się prezentują. No i przepraszam, że są trochę pogniecione, no ale na potrzeby filmu po prostu Wam je tak pokazuję. I nogawki tych spodni też są trochę inne, ponieważ tutaj mają takie jakby takie ściągane, ale tylko w tym miejscu, bo tutaj już są takie normalne, więc też jest to coś innego. Mają tutaj właśnie jakby takie podwyższenie, jak tutaj się kończą spodnie, to one mają tutaj do góry coś takiego, więc serio, jest to mega ciekawe. Są na dwa guziki, no i cena ich jest <laughs> najlepsza, ponieważ były ze 160 zł na, uwaga, 50, tak, 50 zł, więc musiałam je wziąć. A do tego były one z takim białym paskiem, więc tym paskiem się super prezentują. Ja go wyciągnęłam, bo zakładałam inny, <laughs> zaraz Wam pokażę jaki, bo też właśnie będzie w tym haulu. Dobra, przerzucamy się znowu do Bershki, czyli do mojego ukochanego sklepu i pokażę Wam teraz spodnie. Spodnie w kolorze liliowym, oczywiście, że tak. Kupiłam je specjalnie do tych body. Także spodnie wzięłam również przy kupowaniu tych body, ponieważ stwierdziłam, że zrobię sobie taki outfit fioletowy. No więc kupiłam <laughs> od razu w tym samym dniu i spodnie, i te body. No ale spodnie są materiałowe, więc coś innego. I mają tutaj właśnie takie Jasne guziki, coś takiego. Pasek mają też taki inny, ponieważ jest on tutaj ściągany. Nie mogę Wam go tak dobrze pokazać, zobaczycie go, jak się prezentuje na mnie. No i właśnie tutaj jest taki ściągany, z tyłu nie ma kieszeni, za to ma z przodu. No i nogawki prezentują się o taki oto sposób, więc one są trochę krótsze, no ale są naprawdę bardzo fajne, fajnie leżą i no tak. Kupiłam je za jakieś 40 zł, coś takiego, więc myślę, że też bardzo fajna promka. W tym haulu pojawi się jedna kurtka i będzie ona z Bershki. Mam ją w rozmiarze L, ale jest taka mega fajna, taka luźniejsza. Nie wiem, czy ją zobaczycie, ponieważ jest ona czarna i pewnie mi się w kadrze nie zmieści. Ok, więc powiesiłam sobie ją na wieszaku, żebyście ją po prostu lepiej widzieli. I kurtka prezentuje się tak, jest mega fajna, jest taka inna. Właśnie tutaj guziki ma takie z takimi szarymi prześwitami, coś takiego. No i jest taka krótsza, ale nie aż tak krótka, no i jest mega śliczna. Tak się tutaj prezentuje i ja ją kupiłam za 89,90 i powiem Wam, że jestem z niej strasznie zadowolona, także jeśli się zastanawiacie nad kupnem tej kurtki, to mega Wam polecam. I przedostatnią rzeczą w tym haulu są to spodnie z Bershki. Mam rozmiar 36 i są to dość dziwne spodnie, nie każdemu się one spodobają, ale po prostu ja nie przepadam za zwykłymi rurkami, dlatego wolę takie udziwnione <laughs> spodnie. I na górze prezentują się dość normalnie i są one bardzo szerokie i już Wam pokazuję. Przepraszam za pogniecione spodnie, ale już w nich byłam, więc no tak się prezentują. I są to szerokie spodnie po całej długości. Byłam z <laughs> Olą na zakupach, pozdrawiam. I mi powiedziała, że fajnie w nich wygląda, dlatego też się na nie zdecydowałam. No i moim zdaniem są bardzo fajne. Tutaj mają dwie kieszenie i kosztowały, już Wam mówię, 120 zł, więc dość dużo. Ale moim zdaniem są naprawdę super. Zresztą zobaczycie na przebitkach i z tą czarną kurtką prezentują się naprawdę. No i już przedostatnią rzeczą w tym haulu z akcesorii jest to pasek. Przeźroczysty pasek, jest on z Bershki. Jeśli bardzo dobrze znacie te kultowe czarne paski właśnie z tymi jednymi dziurkami, chyba tak się mówi. No, to mam ten sam, tylko że przeźroczysty, ponieważ do kilku spodni po prostu mi pasek nie pasuje, a są mi one za duże, lecą mi w pasie, to po prostu taki przeźroczysty pasek będzie idealny, na przykład do tych białych spodni. No, także zdecydowałam się, że go wezmę i nie żałuję. Jest on też takiego mega fajnego materiału, z takiego Nie wiem, jak to nazwać, jak są kauczuki i właśnie z takiego materiału jak są kauczuki. No mega fajne, powiem Wam, że serio, mega. I już ostatnią rzeczą z Bershki wzięłam to do outfitu właśnie z tymi body i z tymi fioletowymi spodniami. Nie wiem, po prostu tak <laughs> jakoś wzięłam. Nie wiem, do czego będę to zakładać, ale stwierdziłam, że wezmę. Jest to taki zestaw dwóch scrunchie, ale to nie są normalne scrunchie, ponieważ to są scrunchie XXL. Nie no, po prostu są to scrunchie gigantyczne. Zobaczcie to, moja ręka i to jest naprawdę wielkie. No i mam właśnie w kolorze takim liliowo-fioletowym i w takim różowym, bo to był taki zestaw za 35 zł. Więc zobaczymy, może mi się do czegoś fajnego przydadzą. No więc tak stwierdziłam, że wezmę. Także to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk, a my widzimy się w kolejnym filmiku z serii Back to School. Możecie pisać swoje propozycje, jakie filmy byście chcieli jeszcze zobaczyć. No i widzimy się w kolejnym, także do zobaczenia i pa pa!